Tak, i z naciskiem na narzędzia. Tak? Narzędzia, czy procedury, mówił Andrzej, narzędzia interesują nas. Dokumenty wiemy, że macie fajne.
Tak. Tak, wersja minimum to jest, on wie, co to jest SOD. To już jest super.
Robić. Po drugie, jak to robimy? Czy robimy to aktywnie, czy robimy to ręcznie, automatycznie? Znowu, po co?
Dobrze, Filip, ale może tyle o służbach i przejdźmy do następnego pytania.
Temat, fajny temat.
<laughs> Cześć! Witamy na kanale GRC Ninja. To jest nasz kolejny odcinek na poziomie ekspert.
Zgodnie z Waszą prośbą, w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować temat naszej ankiety bezpieczeństwa, dostępnej na stronie sapsecurity.pl.
W poprzednich dwóch odcinkach przedstawiliśmy pytania z ankiety podstawowej oraz 10 wybranych pytań z ankiety zaawansowanej.
Ponieważ pojawiły się dalsze prośby, pytania, komentarze o rozwinięciu kolejnych pytań, postanowiliśmy to zrobić i nagrać o tym odcinek.
Dla tych, którzy jeszcze nie pracowali z naszą ankietą, ale w razie jakby jeszcze ktoś nie pracował z naszą ankietą, to w komentarzu pod linkiem znajdziecie adres, pod którym dostępna jest ankieta w wersji podstawowej i w wersji zaawansowanej.
Nie wiem, czy są tacy. Dla naszych widzów, którzy wypełnią tą ankietę na poziomie zaawansowanym, mamy ekstra prezent, zupełnie darmową konsultację
Bezpłatną wręcz. Bezpłatną.
konsultację tych pytań i samej ankiety, a rezerwację takiego spotkania możecie zrobić na stronie sapsecurity.pl.
Okej, Filip, to może przejdźmy do pytań.
Bardzo chętnie.
Słuchajcie, takie dłuższe pytanie, pytanie 85.
To mechanizm.
Czy istnieje mechanizm monitorowania transakcji użytkowników i wykrywania potencjalnych naruszeń zasady segregacji czy rozdziału obowiązków, czyli zasad SOD?
No tak, no generalnie tutaj mierzymy się z kwestią szeroko rozumianego problemu czy wyzwania segregation of duties w kontekście tego, czy w jakiś sposób zapewniamy, że nasze uprawnienia, role, użytkownicy no nie mają tych nadmiarowych uprawnień, tak zwanych konfliktów rozdziału obowiązków. Czyli staramy się zidentyfikować takie sytuacje, w których jedna osoba tak, może wykonać szereg działań, które potencjalnie powinny być rozdzielone na dwie.
Tak. Dla tych, którzy dawali informacje w komentarzu, żeby doprecyzować, co to jest SOD, to zachęcamy do oglądania naszego odcinka na poziomie podstawowym. Tam szczegółowo rozwijamy ten temat. Natomiast wracając do pytania, tutaj mieliśmy przede wszystkim, chcieliśmy się upewnić, że istnieją takie narzędzia albo takie procedury, które pomagają zapobiegać takim sytuacjom, czy pozwolić na wystąpienie takich zdarzeń, które doprowadziłyby do jakichś potencjalnych nadużyć czy nieprawidłowych działań w systemie.
Mhm. Tak, i z naciskiem na narzędzia. Tak? Narzędzia, czy procedury, mówił Andrzej, narzędzia interesują nas. Dokumenty wiemy, że macie fajne.
Tak.
Czyli narzędzia i procedury.
Tak jest.
Okej.
Kolejne pytanie numer 63. Czy istnieje proces testowania, który weryfikuje, że role działają zgodnie z założeniami i nie dają nadmiarowego dostępu?
O, tutaj bardzo, bardzo fajnie zwróciliście uwagę na to w komentarzu, bo tak naprawdę to pytanie dotyczy procesu testowania, który ma opierać się nie tylko o testy pozytywne, co się zazwyczaj robi, czyli nie sprawdzamy tylko, czy role dają wymagany dostęp, ale również testy negatywne, czyli czy przy okazji użytkownik nie dostaje autoryzacji, której nie powinien mieć w systemie.
Tak, ten element testowania jest czymś, co budzi takie pewne zaskoczenie. Tak, powinno się testować role, jakby czy mają poprawnie zbudowane autoryzacje, czy są one zgodne z politykami bezpieczeństwa, no i nie stwarzają ryzyka poprzez nieautoryzowany czy nadmiarowy dostęp.
Tak, czyli puentując testy pozytywne, negatywne, o to pytamy w tym pytaniu.
Dla ról, tak jest. Kolejne pytanie numer 87. Czy istnieje proces przeglądu szybkiego usuwania wykrytych naruszeń segregation of duties?
Tak, czyli szybkiego, <laughs> słowo klucz.
Szybkiego.
Słuchajcie, pytanie tutaj dotyczy procedur operacyjnych w zakresie przeglądu przypadków naruszeń rozdziału obowiązków. I tutaj to, co Filip wspomniał, szybkie reagowanie na te naruszenia, tak aby je odpowiednio korygować.
To w tym szybkim myślę, że tutaj nawiązujemy do tego, że nie chodzi o to, że przyjdzie raz w roku audyt, który robi analizę tych SOD i wykrywa, tylko że macie jakieś mechanizmy, które na bieżąco to śledzą, tak? Skutecznie monitorują i następnie prowadzą te działania naprawcze,
Tak, i one są albo korekcyjne, czyli na przykład odebranie dostępu, albo
prewencyjne, czyli przy nadawaniu, tak? Że w ogóle nie dajemy ich.
tak. Tak. I możemy też mitygować to ryzyko, czyli ściągnąć je do poziomu akceptowalnego, czyli przypisać kontrolę mitygującą.
Tak, no właśnie. A to, co tutaj jeszcze jest ważne, to to, że ten segregation of duties temat nie jest tematem statycznym, tylko dynamicznym, wpisanym w wasze procesy. I to jest ważne. Dlatego to słowo szybkie, tak? No bo jeżeli coś jest wpisane w wasze procesy, to znaczy, że procesy uwzględniają to, że mamy takie sprawdzenia pod kątem segregation.
Dokładnie. A doprecyzowanie <laughs> słowa szybkie to już zostawiamy Wam, bo to może być inne w każdej organizacji. No i tutaj dochodzimy do pytania 88. Czy wdrożono mechanizmy kontrolne w celu mitygacji ryzyk związanych z rozdziałem obowiązków? Ta mitygacja ryzyk rozumiana jako mitygowanie do akceptowalnego poziomu.
Tak, no bo jeżeli nie ma możliwości odebrania uprawnień, co jest zdecydowanie rekomendowane, bo na przykład mamy za mało pracowników, to należy wdrożyć czy pomyśleć o innym mechanizmie, który to ryzyko będzie lepiej kontrolował.
Tak, i tutaj chcemy po prostu upewnić się, że istnieją dodatkowe kontrole mitygujące lub kompensacyjne, jeśli ktoś woli, lub inne działania naprawcze, które zmniejszają ryzyko nieautoryzowanych działań lub nadużyć do takiego poziomu, który przyjmijmy, że jest akceptowalny dla organizacji czy tam dla zarządzających, nawet jeśli pełny rozdział obowiązków nie jest możliwy.
Dokładnie. Kolejne pytanie numer 95. Czy wśród użytkowników jest świadomość na temat znaczenia i przestrzegania zasad segregacji obowiązków, segregation of duties i polityk bezpieczeństwa?
Tak. I tutaj słuchajcie, przede wszystkim chodzi o to, czy organizacja podejmuje jakieś działania edukacyjne i komunikacyjne, aby uświadomić użytkownikom istotę i konieczność przestrzegania zasad rozdziału obowiązków SOD oraz także innych polityk bezpieczeństwa.
No i zepsułeś.
No i właśnie uszkodziłem warsztat.
No właśnie, audyt zewnętrzny ma świadomość powagi i znaczenia tematyki SOD, podobnie jak audyt wewnętrzny. Ale pytanie to ma na celu upewnienie się, że wasi pracownicy, którzy pracują, nadają uprawnienia, wnioskują w tych procesach, że oni mają świadomość znaczenia tego tematu. A z tym już jest często dużo gorzej.
Tak. Tak, słuchajcie, takie szkolenia się bardzo często prowadzi, jak wdrażamy politykę bezpieczeństwa, jak wdrażamy ISO 27000, więc tutaj pytamy o ten aspekt, czy podobne działania takie zwiększające świadomość są też prowadzone w tym obszarze, nazwijmy to biznesowego ryzyka dostępu, czyli tego ryzyka rozdziału obowiązków.
Tak. Często jak taki pracownik na przykład rozpoczyna pracę, czy elementem jego rozpoczęcia pracy jest zestaw pewnych szkoleń, który też o tych rzeczach mówi.
Tak, wersja minimum to jest, on wie, co to jest SOD. To już jest super.
Okej.
No to przejdźmy do pytania 97.
Bardzo.
Czy ustanowiono i przestrzega się standardów oraz wytycznych dotyczących bezpiecznego rozwoju oprogramowania?
Okej. Chodzi o to, czy organizacja ma określone zasady i procedury, które programiści, którzy tworzą kod, muszą stosować podczas tworzenia aplikacji lub dostosowania systemów, aby robić to w sposób bezpieczny.
Kluczowe jest upewnienie się, że podczas tworzenia kodu są stosowane najlepsze praktyki, cokolwiek to oznacza, które minimalizują ryzyko powstawania podatności na ataki czy błędów, które mogą zagrozić bezpieczeństwu systemów.
Tak, nawet wiesz, samo postawienie takiego pytania o te najlepsze praktyki powoduje, że zaczynamy pytać, jak ten kod jest tworzony, nie? I to jest w ogóle myślenie w dobrym kierunku.
Tak, i kolejny tutaj się, które pytanie, czy wszyscy deweloperzy rozumieją go tak samo. Dlatego pytam też o standardy wewnętrzne, które powstają, żeby one były przyjęte i z drugiej strony komunikowane.
No i też, żeby oni byli z tego przeszkoleni, bo często jest tak, że mamy jakiś standard, który jest tylko na papierze. Nie? Mamy zatem pytanie 101.
Czy wykorzystywane są narzędzia automatyczne do przeprowadzenia statycznej i dynamicznej analizy kodu pod kątem podatności?
Chodzi o to, czy organizacja stosuje narzędzia, które automatycznie analizują kod źródłowy. I tutaj jest tam albo analiza statyczna oraz kod uruchamiany w czasie rzeczywistym, czyli mamy wtedy tą analizę dynamiczną i przeprowadzamy ją w celu identyfikacji potencjalnych luk w zabezpieczeniach, podatności lub innych kwestii, które mogą być związane z bezpieczeństwem uruchamiania tego kodu.
Tak, bo chodzi o to, aby takie ewentualne zagrożenia czy podatności wykryć wcześniej, tak? Aby mieć czas na ich naprawienie, korekcję, no, po to, aby oprogramowanie było rozwijane bez potencjalnych luk.
Tak, oczywiście taka szansa może się pojawić później, jak ktoś przeprowadzi testy penetracyjne i wyjdzie...
Tak. Albo potem jak ktoś z tego skorzysta w ogóle, nie?
Tak.
To też.
No to takiej sytuacji staramy się właśnie nie dopuścić i dlatego zadajemy to pytanie.
<laughs> Dokładnie.
No dobrze, słuchajcie, pytanie 104. Czy zasada minimalnych uprawnień jest stosowana w celu zapewnienia, że deweloperzy i użytkownicy mają tylko niezbędny dostęp wymagany do realizacji czy do pełnienia swoich ról?
No tak, no w tym pytaniu zdecydowanie skupiamy się na tych właśnie deweloperach, którzy jakby z automatu powinni mieć dostęp tylko i wyłącznie do środowisk deweloperskich, czyli żadnych deweloperów w produkcji, a przynajmniej z uprawnieniami deweloperskimi. No po to, aby z jednej strony umożliwić im tą możliwość realizacji swojej pracy, czyli programowania, tworzenia, edytowania obiektów, rozszerzeń, no ale z drugiej strony właśnie, żeby nie były to za szerokie uprawnienia.
Tak. I to pytanie ma na celu upewnienie się, że przydzielane uprawnienia są ściśle kontrolowane i dostosowane do specyficznych potrzeb związanych z daną rolą, co jest kluczowe dla bezpieczeństwa i zgodności z politykami bezpieczeństwa. I tutaj to, co jest ważne, to co Filip wspomniał, że deweloperzy z jednej strony dostęp do systemów deweloperskich, a jeżeli dostęp do systemów wyższych, to kontrolowany, tak.
Testa czy produkcji?
Więc jak najbardziej nie mówimy o tym, że wykluczamy możliwość na przykład debugowania, natomiast to musi być ściśle kontrolowane, tak, i realizowane tylko w sytuacjach, które tego naprawdę wymagają.
Bez replace'a. No. No bo taką częstą praktyką właśnie w tym IT jest też to, że wrzuca się tych wszystkich ludzi wspierających system, administratorów, basisowców, deweloperów do jednego worka i daje im się jedną rolę, nie? I często, żeby...
Zabola, to...
Nie, no <laughs> to nie, myślę, nie, ale jakby tu chodzi o to, że służby IT, tak ładnie nazwę, tak, też powinny mieć te dostępy podzielone według minimalnego zakresu, tak? I to też powinno być, co innego robi człowiek, który importuje transporty, monitoruje system Basis, a co innego robi człowiek, który tworzy programy i koduje, prawda? I to też powinno być oddzielone.
No tak. Dobrze, Filip, ale może tyle o służbach i przejdźmy do następnego pytania.
Temat, fajny temat.
<laughs>
Już nie przesadzę. Dobrze, przejdźmy może zatem do kolejnego pytania. Pytanie numer 113. Czy istnieje proces monitorowania logów w celu wykrywania podejrzanych zdarzeń lub też incydentów bezpieczeństwa?
Tak, i tutaj pamiętajmy o tym, że wiele aktów prawnych i norm, takich jak, nie wiem, teraz wchodząc NIS 2, DORA, ISO 27000, wymaga monitorowania aktywności w sieciach i w systemach. Jest to również kluczowe z perspektywy standardów bezpieczeństwa. Teraz w pytaniu chodzi o to, czy organizacja, czy nasza firma ma ustanowiony systematyczny proces przeglądania i analizowania logów systemowych, aplikacyjnych i sieciowych. I to może być oczywiście analiza ręczna, <laughs> niepolecana, lub automaty, systemy takie jak SIEM. I przeglądamy to po to, aby zidentyfikować nietypowe lub podejrzane aktywności, które mogą wskazywać na próby naruszenia bezpieczeństwa lub na inne niepożądane zdarzenia.
Tak, czyli w tym pytaniu chcemy jakby dopytać, czy potwierdzić, że w organizacji ten proces po pierwsze ma w ogóle miejsce, nie? Czy ktoś pomyślał, że warto by to robić, po drugie jak to robimy, czy robimy to aktywnie, czy robimy to ręcznie, automatycznie. Znowu, po co? Żeby reagować na te zdarzenia jak najszybciej.
Tak. Zwróćcie uwagę, że pytamy, czy jest proces monitorowania logów, a nie pytamy, których logów, bo w samym systemie SAP jesteście w stanie ściągnąć tak powiedzmy 14 różnych rodzajów logów, które niosą różną informację. Więc na ten moment pytamy tylko, czy jest proces, czy jakieś logi są tym objęte, a nie pytamy, czy to są logi bezpieczeństwa, czy to są logi systemowe.
Tak.
To jest temat na osobną dyskusję, na przykład z konsultantem.
Uwaga, to pytanie jest podchwytliwe. Taki proces powinien być. <laughs>
Nie sugeruję odpowiedzi. To już kolejny raz, Filip. Słuchajcie, i pytanie 125. Czy uprawnienia użytkowników są regularnie przeglądane, aby zapewnić ich poprawność i kompletność?
No tak, najpierw trzeba w ogóle określić, pytaliście o to, co to znaczy regularnie, tak? Czy raz w roku to jest regularnie, czy dwa razy w roku, tak? No to jest istotnie ważne, żeby ten proces był powtarzalny, że nie był robiony raz na kilka lat. I chodzi o to, żeby ta lista użytkowników była weryfikowana, aby upewnić się, że wszyscy mają to, co aktualnie robią i aby wykryć i usunąć wszelkie takie nieaktualne, nadmiarowe dostępy.
No, nadmiarowe, dokładnie. Tak, zmierzamy tutaj do ustalenia, czy dostęp do systemów i danych jest ściśle kontrolowany i że wszystkie zmiany w rolach i odpowiedzialnościach użytkownika są odpowiednio odzwierciedlone w ich uprawnieniach w systemie.
Tak. Pamiętacie film nagraliśmy o Janku, który w swojej firmie awansował na poszczególnych stanowiskach i okresowo nikt, tak jak zbierał te awanse, tak zbierał uprawnienia. I chodzi o to, żeby nie zbierać tych uprawnień, tylko żeby je okresowo weryfikować i aktualizować do tego, co w danym momencie potrzebuje.
Dokładnie. A jak nie pamiętacie, to zapraszamy do filmu o okresowych przeglądach.
W przeglądach.
Tam poznacie historię Janka.
Okej, to wszystko, to już ostatnie pytanie. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku.
Zachęcamy do dalszego wypełniania ankiety na stronie sapsecurity.pl i rejestracji na bezpłatne konsultacje.
Zapraszamy do śledzenia kanału i działań na stronie sapsecurity.pl.
Dzięki za dzisiaj. Cześć!
Cześć!